Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, tutaj wpisujecie kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty. No i jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. No i pamiętajcie jeszcze o Daily Case'ie, codziennie taką skrzynkę możecie sobie otworzyć zupełnie za darmo, więc to jest fajna rzecz. My też ją właśnie w tym momencie otwieramy i dostajemy G3 SG1 Desert Storm, więc no bez szału, no ale za darmo to oczywiście bierzemy. No i co, zaczniemy sobie może od Vaporwave'a, zobaczymy, jak nam poleci w tej skrzyni. No i na start niestety Glock Moda, więc tutaj bez szału, ewidentnie. 35 ziko. Otwórzmy sobie ją ponownie. Drugi raz, Fairy Tail, zależy od stanu i czy będzie StatTrak. A dostajemy Factory New. Bardzo ładnie, więc możemy jeszcze raz z tym polecieć. I jest Uspik Printstream, więc znowu proficik. Jest dobrze, więc próbujemy z tym dalej lecieć. I okej, to już jest moment, żeby przestać. Mount Fuji, sprzedamy sobie te dwa skiny i lećmy na bitewkę. Luźna bitewka, może na trybie Jester Mode, bo długo nie było. W poprzednich filmach właśnie bardzo mało. Więc zróbmy sobie może Neon Case albo Plug Case. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Trzy osoby, tryb shared, za Olina, no ale wiecie, to jest tryb shared, więc no podzielimy się i tak, więc będziemy mieć skinki. Dodamy sobie bota, bot Emily i bot Adrian. Liczymy oczywiście na Gamma Dopplera, Phase dwójeczkę. Bardzo, bardzo fajny skin i mamy już na start rękawicę u bota Emily, no ale jednak potrzebujemy tej kosy, no potrzebujemy kosy. No i jest koska, no bot Emily tutaj kieruje niesamowicie, no i mega, mega dobra bitewka. Nie ma co mówić. Bardzo ładnie, 1400, praktycznie podwojenie, więc no nie mam na co narzekać, bot Emily farciarz, dziękujemy bardzo. Zróbmy jeszcze jedną bitewkę. Tym razem może jakąś inną skrzynię po prostu sobie wyrzucimy do trybu Jester. No i niech to będzie Lovely Case, też dla trzech osób i też tryb Shared. Tutaj mamy Bayoneta Slaughtera. Jeden Bayonet Slaughter daje naprawdę dużo, więc no jakby wypadły dwa takie, to naprawdę byłoby coś niesamowitego. No aczkolwiek wiadomo, że jest to ciężkie. No i start nie jest zbyt obiecujący. Jeżeli by tak do końca poleciało, no to byłaby naprawdę lipa. Okej, jest bajonecik na start, fajnie. W zasadzie nie na start, tylko w drugiej skrzyni, ale już ten bajonecik nam coś tutaj daje. Kolejny bajonet i good knife. Ej, dobra, to jest mega mocna bitwa, to jest mega mocna bitwa. Szkoda, że nam tutaj nie dało jeszcze kosy, ale jest naprawdę dobrze. No, win niesamowity i naprawdę jest fart się nas trzyma, nie ma co ukrywać. Tą kosę sobie zostawię i lecimy raz jeszcze z kolejną, nie? No bo jak tak daję na trybie Jester, więc co, Gigabuła to jest 600, dobra.
Dla czterech osób. Niech się dzieje. Tutaj jest nawet Karambit Slaughter, więc jeden Karambit Slaughter daje nam już proficik, więc to jest fajna rzecz, tak? No bo 8 koła dla czterech osób, no to jest po dwa, niecałe, bo tam mniej warta troszkę jest, więc jeden. Dobra, to może był głupi pomysł, wiecie? To był naprawdę głupi pomysł. Jednak nie było warto, jednak nie było warto robić na Jestera właśnie Giga Bule. No ale dobra, zobaczmy Ninja Case'a 500. Tutaj 500. Tutaj 500. 487, okej. Trzy skrzynki, cztery osoby, tryb shared. Niech wiecie to. Tu jest Bayonet Lore, więc no to też nie jest jakaś mega, mega dobra kosa. No aczkolwiek pewnie inne skiny też tutaj dużo nadrabiają, więc niech sobie poleci. I zobaczmy, prosimy o jak najwięcej. Jest Huntsman na start, bardzo ładnie. Skrzynia numer 2, zobaczmy. Też jest Huntsmanik, no już jest ok, już jest ok, ale przydałby się jeszcze jeden. Minimum. I jest Bayoneted Valor! Ej, dobra, ale oddaję. No to jest naprawdę jakiś mega fajny sposób. Czekajcie, zablokujmy sobie Huntsmana w tym momencie i możemy robić kolejną bitewkę w trybie shared. Ej, naprawdę to jest mocne, to jest mocne. To jest 793, no to bez przesady. Tutaj tysiak. A jakbyśmy zrobili tak dla czterech osób? Czyli jeden winter, water case, przepraszam, water case. I jakby nam wypadł tutaj na przykład bajonecik, w sensie, no tak, M9 bajonecik. Zobaczmy. No nie, no to był znowu głupi pomysł, a ja byłem jego realizatorem niestety i... Czekajcie, F5. Czemu mam dalej taki balans? Czy ja coś... Czekajcie, moje bitwy. No, chyba jest git. Czy wydawało mi się, że miałem mniej w balansie, ale okej. Niech będzie. Dobra, i teraz tak. Wjedźmy sobie z czym? Z czym by tutaj wyjechać? Może tym razem... Nie no, też ten Jester, bo naprawdę mi się to spodobało, wiecie? Naprawdę mi się to spodobało. Steampunk Case, niech będzie. Cztery osoby, tryb shared. I może MK Knight. Tu jest w ogóle MK Knight. Okej, dobra. To jest naprawdę ryzykowne. Tutaj może wylecieć MK Knight, ale no 4% tylko. I bez M-ki. No i właśnie o tym mówiłem, że to bez sensu robimy, ale dobra. Ostatnia próba z Jesterkiem i tylko czekajcie, musimy znaleźć fajną skrzynkę. Może Chocolate Case. Chociaż wziąłbym coś lekko droższego, takie 250 byłoby idealnie. Ok, 282, spoko. 5, 3 osoby, tryb shared. Tutaj mamy Bowiego, tego Bowiego, więc no wypadną dwa Bowie, dwa razy Bowie Knife wypadnie i będzie ok.
Zobaczmy, zobaczmy. Pierwsza, no Glocky 2 i SG 553 Dragon Tech, więc no tutaj ewidentnie nie po naszej myśli. Teraz 5-7 Hyper Beast. No ale na razie nie wygląda to zbyt ciekawie. Okej, no są rękawice. Rękawice są, ale no my potrzebujemy Bowiego, bo inaczej no to będzie lipa. Okej, no jest Bowie, spoko. My też dostajemy AWP, która trochę zwiększa. No już nie jest źle, aczkolwiek przydałby się jeszcze jeden, niestety nie ma. No ale jest okej. Jest lekki proficik, więc dobrze. No i na koniec zróbmy sobie taki już serio koniec. Czekajcie, jeszcze by tu wjechać na koniec. Może z tym. Kurczę, nam niewiele brakuje tutaj. Tysiak, tu jest 1500, 400, dobra, duck case'a sobie wrzućmy. 4, 3 osoby i tryb shared. Tak już na koniec. Wypadną bajonety, będzie ok. W poprzedniej bitwie właśnie z tymi bajonetami wypadły nam dwa, więc no jakby się to powtórzyło, no to byłoby naprawdę dobrze. Zobaczmy, jest kałaszek, ale tutaj pierwszy rzut słaby. Ok, skrzynia numer 2. Jest bajonecik i niestety gorszy stan. No ale okej, już jedna koska jest. AWP boom wyleciała, 800. I ostatnia, no tu musi wypaść kosa, bo inaczej będzie lipa. I jest Huntsmanik. No nie jest źle, ale też mogło być o wiele lepiej. I bot Emilii rozbił bank, dostał 250 koła właśnie waluty bitewnej. No i tak naprawdę mamy zwrot, więc jest ok. No i co, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie o kodzie MJT na stronie, trzymajcie się, no i siemka.